Historia Tate no Yuusha tak naprawdę zaczyna się od poniszczonej książki, w której to zapisane zostały zasady panujące w świecie, do którego trafił główny bohater Naofumi. Zanim jednak do tego doszło, przeczytał, że świat powieści nawiedzają fale zniszczenia, a jedynymi, którzy są w stanie się z nimi uporać, są bohaterowie, czyli przyzwani ludzie wybrani przez jedną z czterech legendarnych broni, do których należał miecz, włócznia, łuk oraz tarcza, i to właśnie na tej ostatniej skupię się w dzisiejszym odcinku. W tym miejscu chcę wam tylko powiedzieć, że ten materiał nie zawiera spoilerów, poza informacjami i wydarzeniami przedstawionymi już w anime. Tarcza, tak jak inne legendarne bronie, rozwija się z czasem poprzez wzmacnianie jej biegłości oraz używanie i walkę z różnymi przeciwnikami. Ale nie jest to jedyny sposób na zwiększenie jej mocy, ponieważ w zależności od legendarnej broni istnieją zróżnicowane metody jej wzmocnienia, a w dodatku część z tych metod najwyraźniej nie działa, jeżeli użytkownik nie wierzy w ich działanie. Dodatkowo takie informacje nie zostaną ujawnione w interfejsie użytkownika, albo ściślej mówiąc w magicznym statusie, do czasu aż bohater nie zmieni swojego podejścia, co potwierdza moment, kiedy Naofumi odblokował kopiowanie broni. Jednak poza takimi wyjątkami bohater za pomocą magii statusu może dowiedzieć się wiele o działaniu swojej broni oraz poznawać działanie nowych skilli, a także jest w stanie między innymi widzieć statystyki członków drużyny. Natomiast bronie można również wzmacniać przez absorpcję zróżnicowanych materiałów czy gotowych przedmiotów, co pozwala odblokować inne warianty i odmiany legendarnej broni. Ogólne postrzeganie tarczy przez innych bohaterów, którzy trafili do nowego świata, było dosyć jednoznaczne i oparte na zasadzie doświadczeń, jakie znali z gier w swoich światach, określając klasę tarczownika oraz tarczę zaśmieciową, tym bardziej, że bohater tarczy nie mógł na przykład dzierżyć miecza wraz ze swoją tarczą i ta sama zasada tyczyła się wszystkich pozostałych użytkowników legendarnych broni. Jednak Naofumi ukazuje potencjał, jaki drzemie w jego tarczy, bardzo szybko rozwijając jej możliwości i zdobywając nowe rodzaje, a jest to o tyle istotne, że jeżeli uda mu się osiągnąć wysoką biegłość posługiwania się innymi wariantami tarczy, zyska pasywną premię nawet podczas korzystania z innych form swojej tarczy. Pierwszą nową formę, jaką widzimy, że Naofumi odblokował, jest liść, a tarcza ta faktycznie przypomina go swoim kształtem i pomogła mu ona rozwinąć technikę absorbowania, sprawiając, że podnosząc jakiś składnik, jak na przykład zioła, zwiększa ich jakość, a zwiększony poziom zbieractwa to bardzo przydatna zdolność przy produkcji mikstur, a samo sprzedawanie roślin wysokiej jakości było już całkiem dochodowe. Jednak tarczą, która umożliwiła Naofumiemu wytwarzanie eliksirów, była niebieska grzybowa tarcza, którą zdobył pokonując konkretnych grzybowych przeciwników, co pozwoliło mu nie tylko oceniać rośliny, ale także zdobywać konkretne receptury eliksirów, z czasem zwiększając ich jakość. Kolejną bardzo ważną formą jest linowa tarcza, z której można wypuścić linę jako jej właściwość, ale także z jej pomocą Naofumi może użyć specjalnego skilla, który pozwala stworzyć magiczną tarczę, a nawet kilka w pewnej odległości, co sprawia, że umiejętność ta jest bardzo wszechstronna, bo pozwala na przykład przeskakiwać po tarczach, tworząc następne po sobie, ale także można przy jej pomocy ograniczyć przeciwnika, otaczając go nimi albo nawet zaatakować niczym bumerangiem, z tym, że jej obrażenia są niewielkie, więc głównie służy do ogłuszenia celu. Jednak aktywacja tego skilla oraz innych tego typu kosztuje punkty S P, które są niezwiązane z energią życiową oraz magią i regenerują się naturalnie z czasem lub przy użyciu odpowiednich mikstur. Naofumi korzysta też z tarczy do zbierania surowców, takich jak różnorakie rudy, a wygląd jej sugeruje, że nie jest to jakaś część drzewka umiejętności znanej nam tarczy, a zupełnie inna jej forma. Chociaż wyraźnie widzimy, że Naofumi rozwinął wiele umiejętności i form, tak nie poznajemy wszystkich, a sam bohater potwierdza to, mówiąc, że przestał je już nawet liczyć. Po pokonaniu dwugłowego psa Naofumi zdobył kolejny wariant tarczy, który sprawia, że gdy napastnik zaatakuje tarczę, dwie psie głowy zatrzymają atak, a następnie zaatakują przeciwnika. Podczas pojedynku z bohaterem włóczni widać również inne odmiany tarczy, których najpewniej największym atutem jest zwiększona defensywa. Inną tarczą, która wielokrotnie ratuje skórę Naofumiemu, jest tarcza rurowa, która umożliwia zamknięcie nawet wielu celów w przestrzeni stworzonej z tarcz, dzięki czemu jest bardzo skuteczna do obrony, ale także do ograniczenia mobilności wrogom. Bohater tarczy jest również w posiadaniu skilla przyspieszonego wzrostu, który wykorzystał na Filo dzięki tarczy poskramiacza bestii, czy też zdolny był zapanować nad klęską poprzez odblokowanie tarczy bioplantów, a później mandragory, ponieważ dopiero wtedy udało się przekształcić nasiona bioplantu w bezpieczne rośliny, które nie mutują oraz nie rozsiewają się tak inwazyjnie, z zachowaniem ich największej zalety, czyli szybkiego dojrzewania. Istnieje też tarcza, która działa jak bardzo silny megafon, co pozwoliło wykluczyć z walki bestie o czułym słuchu. Niezwykle przydatna jest również tarcza, jaką zdobył z pożeraczy dusz, która to pozwala mu odbierać swoim przeciwnikom punkty S P i ponownie używać wymagających umiejętności. Poza umiejętnościami legendarna tarcza zapewnia także bohaterowi swoistą barierę ograniczającą otrzymywanie obrażeń lub zmniejsza ich współczynnik. Jednak obrona ta ma swój maksymalny próg i w momencie, gdy przeciwnik zada większe obrażenia, Naofumi zostanie ranny lub na przykład odepchnięty, chociaż wydaje się, że nawet wtedy posiada większą odporność na ból względem pozostałych.
Natomiast pod wpływem bardzo silnych emocji targających bohaterem tarczy udaje mu się również odblokować drzewko rozwoju związane z klątwami, a potem w przyroście nienawiści i frustracji zyskuje dostęp do tarczy gniewu. Umiejętność ta oparta jest na klątwie, dlatego płomienie spowijające tarczę i ciało Naofumiego przy bliskim kontakcie z innymi powodują poważne rany, przed którymi obronić się można jedynie świętą magią i ta sama zasada tyczy się leczenia takich obrażeń. Bez dwóch zdań jest to w anime póki co najsilniejsza karta bohatera tarczy, która ocaliła go przed największymi przeciwnościami, jednak za większość tych umiejętności trzeba zapłacić jakąś cenę. Pierwszą potężniejszą jest łączona umiejętność składająca się z więzienia tarczy, unieruchamiając w ten sposób cel, a następnie przy pomocy tarczy zmiany aktywuje w niej atak przebicia kolcami i przyzwanie żelaznej dziewicy, która przyciąga schwytany cel i próbuje go przebić znajdującymi się w środku kolcami, a umiejętność ta zazwyczaj zabija swój cel od razu po zamknięciu się żelaznej dziewicy. Natomiast sama ta umiejętność jest bardzo kosztowna i zużywa wszystkie punkty S P, jakie bohater tarczy posiada. Wydaje się, że jeszcze potężniejsza jest inna zdolność tarczy gniewu, czyli ofiara krwi, która przy użyciu krwi aktywującego przybiera kształt wijącej się pułapki na niedźwiedzie, chwytając metalowymi zębiskami swoją ofiarę, którą następnie miażdży. Niestety użycie tej umiejętności powoduje bardzo rozległe i krwawiące rany, co już przy aktywacji może skończyć się śmiercią, a nawet jeżeli użytkownik to przeżyje, to przez około miesiąc jego statystyki będą osłabione, nie wpływając jednak na zdolności pasywne czy jego obronę. A jest to swojego rodzaju klątwa, dlatego można nieco skrócić jej działanie przy użyciu przedmiotów oczyszczających, ale bardzo możliwe, że następne aktywacje tej zdolności wiązać się będą z jeszcze dłuższym czasem rekonwalescencji. I to na dzisiaj już wszystko. Proszę dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z Tate no Yuusha, a jeżeli tak, to czy wolicie, żeby pojawiły się odcinki przypominające pewne kwestie przed nadchodzącym sezonem, czy może chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat fabuły, mechanik tego świata, a może samych postaci. Komentarze jak zawsze są wasze, a tymczasem do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
皆さん、やめてく。